Jesteśmy po kwalifikacjach. Pomoc spadła. Wszyscy zakwalifikowani. Wjazd z piotkiem. Jakby tak nie śledzę, tego. David zmierza. Aha. Tak... Ja miałem w miarę w porządku tych i to nie mam co nazwisko. To ostatnia sprawa w Zobacz, jak niektórzy oglądają skoki na O tam a, na tych kanapach. Ja co powiesz o takim sposobie dopingowania? No, bardzo fajnie, nie to jest. Bardzo <laughs> Ci dziękuję jeszcze powodzenia. No, tak. no. Nie wygrałem? a nie tym razem. Ja, ja nie dużo tak było. Nie wiem. A męczyłeś się na naprawą, może mogę napisać? W zeszłym tutaj było super, wspomnienia, powiedzeniami jeszcze że bardzo znakomite. Bo nie leciało. Tak bardzo krótko. Tak w skrócie, no. Okej, okay, jak to naprawić?

Попробуем. <реш>